Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w sobotni wieczór w moim ogrodzie. Robię takie przerywniki, bo przepięknie śpiewają ptaki. Jest koncert wieczorny. Zaraz zrobię moment przerwy, żebyście naprawdę posłuchali. Ja chciałam wyjść gdzieś dalej i nagrać Wam film, opowiedzieć Wam to, co Wam zaraz powiem, opowiedzieć Wam w lesie, bo tam jest też to drzewo, o którym właśnie będę tutaj mówić, o jego cudownych właściwościach, ale co chwilę padało, więc zdecydowałam się tutaj pozostać, a ja mam to drzewo też tutaj u siebie. Ono idzie aż tak wysoko, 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 no nieprawdopodobnie wysoko, nie macie pojęcia nawet jak. Ono jest olbrzymie, zobaczcie, sięga aż do, <laughs> można powiedzieć, do nieba. Tak jest, jest to lipa, moi drodzy, i o niej chcę właśnie dzisiaj powiedzieć. Zapraszam Was też oczywiście przede wszystkim do subskrypcji. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, będzie mi bardzo miło. Zapraszam Was też na mój blog greenelka.pl. Tam jest też mnóstwo takich ciekawych tekstów, między innymi właśnie też o lipie, o której ja tutaj będę Wam zaraz mówić. Lipa, święte drzewo Słowian. Ono sięga nawet do ponad 30 metrów i więcej. Moje jest naprawdę olbrzymie. Olbrzymie. Tutaj stoję pod tą lipą. Latem w lipcu, kiedy są kwiaty, jest mnóstwo pszczół, jest po prostu tak dużo pszczół. No i one robią ten cudowny lipowy miód. Wiemy wszyscy, słuchajcie, z dzieciństwa, jak mama robiła nam herbatki z lipy, z malinami. Zresztą wielu z nas robiło też to swoim dzieciom. Sami pijemy, kupujemy herbatki lipowe. One działają cudownie, kwiaty lipy działają cudownie na potnie, na przeziębienia, na ból gardła, na ból, na katar, na kaszel, na gorączkę. Są cudowne i przede wszystkim smakują, więc warto je zbierać. Jeśli, choć powiem Wam, dostęp, przynajmniej u mnie dostęp do kwiatów lipy jest bardzo trudny. Moja lipa już jest olbrzymia i tylko właściwie mogę tutaj z tych tutaj oto gałęzi to zrywać. No niestety No niestety po prostu to już jest drzewo bardzo, bardzo duże, stare jest też i dlatego ta korona jest wysoko. Posłuchajmy tutaj, jak śpiewają ptaki. Przepięknie, po prostu przepięknie. Tutaj jest no, mój ogród cały po prostu w zieleni. <laughs> Cały w zieleni. O, przepraszam, tam pranie moje wisi jeszcze. Nie jest to takie ciekawe. O. Dobrze, dobrze, kochani, więc wracamy do lipy. Wszyscy znamy kwiaty lipy, ale nie wiemy o tym, a może niewielu z Was wie o tym, że też liście lipy są niezwykle zdrowe i mają te same właściwości co kwiaty lipy. I w odróżnieniu do kwiatów, jakbyście chcieli, przepraszam, może trochę chaotycznie, <laughs> będzie mi ktoś zarzucał, ale jak ktoś zobaczy, tam z tyłu jest wdrapuje się na ten pień mój kot. O, teraz schodzi, tak? Mieciu. Mieciu albo Mija. No dobrze, więc te kwiaty lipy zostawmy, bo kwiaty lipy są tylko w lipcu, w niektórych rejonach rosną, jest to wcześniej, w niektórych później, ale liście lipy można zbierać praktycznie cały sezon. Oczywiście najlepsze są te wczesne, jasnozielone, ale to są te majowe. Tutaj mamy taki właśnie przepiękny, popatrzcie, tylko kwiat lipy, liść lipy, właśnie ten młody, no ucieka mi, tak? O, on jest taki jasnozielony, te starsze już są ciemniejsze, ale liście lipy można zbierać praktycznie cały sezon, tylko właśnie, moi kochani, dobrze zbierać je tam, gdzie lipa jak gdyby odbija, gdzie się robią takie odnogi od głównego pnia. Tutaj mam takie coś właśnie, taką odnogę. Mam kilka tych odnóg i na niej są właśnie takie młode listki. Liście drzew generalnie, wielu drzew są jadalne. Ja tutaj właśnie mówię o lipie, ale są też inne drzewa. O, słuchajcie, widzę, że już powoli tutaj kwiaty lipy się tworzą. Ale to jeszcze jest oczywiście za wcześnie. No ale już takie są zawiązki. Także z tych właśnie takich odnóg będę miała kwiatki na herbatkę. Natomiast dla pszczółek zostanie w tej koronie bardzo dużo. Natomiast właśnie te młode listki, te, które Wam tu pokazywałam, popatrzcie tylko, jaki on jest cudny, ten liść. One są delikatne w smaku, smakują super po prostu. Można je nawet tak, jak będziecie gdzieś na spacerze w parku, No może nie tam, gdzie jest mnóstwo spalin, no to nie, ale jeśli jest tak troszeczkę oddalony teren od brudu takiego miejskiego, to można sobie nawet zerwać taki liść lipy i po prostu sobie zjeść po drodze. Natomiast warto je zrywać i w domu przyrządzić sobie z nich sałatkę, dołożyć do podagrycznika, do mniszka, do pokrzywy, do przytuli. No przytuli surowej się nie je, ale <laughs> oczywiście także nie, to by trzeba było z przytuli jednak dobrze zrobić to napar bądź taki macerat. Dobra, odrzucamy przytulię, ale jest, popatrzmy sobie jeszcze na te listki, ale jest właśnie podagrycznik, jest pokrzywa sparzona, przynajmniej ja muszę parzyć, bo ja bym się sparzyła strasznie. Może ktoś zna inne metody jedzenia pokrzywy bez sparzenia jej. Mniszek, właśnie tak, podagrycznik, no te liście lipy są cudowne, krwawnik młody, liście malin młodych, liście, moi kochani, poziomek. To wszystko w tej chwili spokojnie można jeść i sobie zrobić cudowną sałatkę. Te liście smakują bardzo dobrze. Polecam Wam, za darmo są, zamiast kupować w supermarketach jakieś wypłukane, wymoczone w chemii zielone sałaty, to lepiej wziąć sobie taki liść lipy i jest cudowny, mięciutki, smaczny, ma mnóstwo flawonoidów, <clears throat> ma antyoksydanty, ma witaminy, ma sole mineralne, ma wszystko to, co liść powinien, co mają kwiaty lipy, tylko po prostu jest dostępny cały sezon. Jak mówię, te młode na odnogach warto jeść, bo one będą mięciutkie i świeże, a tamte drugie to już są takie łykowate. Też je można oczywiście te duże liście jeść cały sezon, tylko że już takie, mówię, są twarde i nie są tak po prostu smaczne. Natomiast na co one są jeszcze? No tak jak kwiat lipy, tak działają właśnie wykrztuśnie, napotnie, to już mówiłam. Działają super na przeziębienie, rozgrzewająco, przeciwgorączkowo, ale moi drodzy, działają też, liście lipy działają też bardzo uspokajająco, jak się ma nawet taki stres duży, a nawet depresję, one pomagają właśnie wtedy na takie stany obniżenia nastroju, ale też są rewelacyjnym kosmetykiem, można sobie z nich tonik zrobić, Można po prostu zalać kilka tych liści wodą mineralną dobrą i odstawić je na jeden dzień. Jeżeli chcemy mieć troszeczkę dłużej, żeby były ważne, dobre do użycia, to można troszeczkę dodać kropli octu jabłkowego bądź cytryny i mamy doskonały tonik. Można też spryskiwać tym twarz. Jak sobie do atomizera włożymy okład z liści lipy jest też rewelacyjny na podpuchnięte, zmęczone oczy, na worki pod oczami, generalnie do suchej skóry jest bardzo, bardzo dobry i do takiej po prostu zmęczonej. Więc polecam Wam, idźcie sobie gdzieś do parku i nazrywajcie sobie tych liści lipy. To jest apteka Pana Boga, to jest cudowne dla nas i warto po prostu, i warto w tych ciężkich czasach warto korzystać z tego, co nam właśnie ta apteka Pana Boga daje, czyli leki z Bożej apteki, jak mówiła nieoceniona pani Maria Treben. No, to słuchajcie, żegnam Was, kochani, i zapraszam oczywiście do subskrypcji, jak już powiedziałam, lajkowania na mój blog, zapraszam Greenelka, a jeśli ktoś by chciał wesprzeć to, co robię, no to zapraszam Was na moją stronę na Patronite, tam są też nagrody dla moich patronów. I pozdrawiam Was serdecznie, już za długo mówiłam, trzymajcie się, kochani, pozdrawiam serdecznie, pa pa.